Stowarzyszenie Podróżników Tramp powstało 5 lat temu i w tym roku obchodziliśmy swoje pięciolecie bardzo hucznie w czerwcu. Czym się zajmuje? No, razem podróżujemy, organizujemy wspólne wyjazdy, spędzamy ze sobą po prostu czas, poznajemy nowych ludzi, nowe miejsca. Działamy na terenie gminy Wyry. Swoją siedzibę mamy w Gostyni przy ulicy Pszczyńskiej, a nasi członkowie to jest tak, właściwie są bardzo rozrzuceni po całym powiecie właściwie mikołowskim, bo są i z Mikołowa, i z Łazisk, i z Zawiści, i z Goń, i Wyry, Gostyń, i Katowice, Tychy, więc mamy swoich członków właściwie z całych tutaj okolic.
Poproszona zostałam o napisanie takiego projektu w ramach programu Działaj Lokalnie, ale związanego właśnie ze Stowarzyszeniem Podróżników Tramp. Ale oczywiście ten projekt jest adresowany nie tylko do członków, sympatyków stowarzyszenia, ale również dla wszystkich mieszkańców gminy Wyry. Stowarzyszenie Podróżników Tramp, więc projekt o podróżach, ponieważ jego tytuł brzmi Zanim wyruszysz w podróż marzeń. Zaczęliśmy właśnie od warsztatów fotograficznych, które prowadzi pan Dariusz Kuźma, artysta fotografik z Tychów. Również ludzie dorośli, czyli można powiedzieć 50+, są zainteresowani fotografią i pierwszy warsztat, który odbył się w ubiegłym tygodniu, był takim warsztatem bardziej teoretycznym, gdzie pan mówił, na co trzeba zwracać uwagę, robiąc fotografię, zwłaszcza z podróży. Natomiast dzisiaj wszyscy zainteresowani tematem mogli przynieść swoje fotografie zrobione podczas podróży i skonsultować to po prostu w obecności innych przyjaciół, bo to są w sumie przyjaciele, sympatycy i członkowie Stowarzyszenia Tramp, jak również z panem Dariuszem Kuźmą. W dalszej kolejności będziemy mieli taką prelekcję, spotkanie z podróżnikami, którzy rzeczywiście w praktyce podróżują, nie na zasadzie takich wyjazdów turystycznych organizowanych przez Biuro Podróży, ale rzeczywiście są to podróże. Od października do listopada trwa konkurs fotograficzny i właśnie z tych zdjęć zostanie zrobiona wystawa pokonkursowa. Zostanie ten projekt podsumowany.
Już planujemy, co będziemy w przyszłym roku robić, gdzie będziemy wyjeżdżać i myślę, że uda nam się znowu piękne chwile teraz ze sobą spędzić. Bo o to chyba chodzi, no i to jest najważniejsze, że potrafimy ze sobą rozmawiać i bawić się.